Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Wracam powoli do zdrowia i wracam z nowym unboxingiem, tym razem jest to Loot Crate. Przy okazji trochę zupgrade'owałem swoje stanowisko. Jak widzicie, stół jest teraz ogromny i jest ciut wyżej. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o takim upgrade'zie, jak wam się podoba. Zresztą teraz powinno być lepiej widać stanowisko, które jest za mną, które też pewnie odpicuje troszeczkę. W środę możecie spodziewać się materiału o Nintendo Switch. Nie przedłużając dłużej, zobaczmy, co jest w Loot Crate'cie. Pudełko już rozciąłem, żeby zaoszczędzić nam trochę czasu, więc jak zwykle wy widzicie pierwsi, a jako że ja jestem ślepy, to nic nie widzę. No dobra, mamy koszulkę, mamy coś z Batmana. Food container, zaraz do niego przejdziemy. Zobaczmy koszulkę. A koszulka z Transformersów. Będę musiał koniecznie zaraz sprawdzić, jak się ona sprawdza, jak ona pasuje, ale to oczywiście na samym końcu. I jak zwykle będzie podsumowanie wszystkich przedmiotów z całej paczki. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Mamy klocki Lego, Lego Dimensions, Fun Pack i mamy Bennego z filmu. I jest jego spaceship. Bardzo fajnie. Chociaż przyznam się, że klocki Lego to ja niedawno stąd zabrałem, więc trafi to najpewniej do kartonu jakiegoś, ale na razie zostawię nierozpakowany, zaraz sobie przejdziemy, tylko przejdźmy przez całą zawartość paczki. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy karteczkę, którą zaraz odczytam, ale mamy magnes na lodówkę w kształcie Tetrisa. Szczerze mówiąc, nawet nie będę tego otwierał, bo ostatnio miałem tyle magnesów, że trafiły one do oddzielnej siatki, więc ten podzieli ich los albo trafi do kolejnej paki pełnej przyjemności, którą zbieram dla was, kochani, już jakiś czas. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Secret Order of Keys. Unlock the Mysteries. Huh. I mamy z tyłu podany adres strony. Będę musiał tam wejść w takim razie. Mamy kartkę loot crate'ową w takim razie. Myślałem, że to kod na grę, ale niestety nie. No i oczywiście jest przypinka Power Rangers. Właśnie, to ja może się pomyliłem i to nie jest Transform... Nie, to... No tak, pomyliłem się. To jest koszulka z Power Rangers. Wtedy jestem devilem. Nie devilem, tylko debilem, bo nawet na dole jest znak Power Rangers. Także tutaj faux pas. Przepraszam, przepraszam, już się poprawiam. Mamy gazetkę loot crate'ową, ale wiecie, do czego są gazetki? Dokładnie tak. A mamy kolejny pin. Tym razem Transformersowy. Bardzo ładnie wygląda. Będę musiał... O, jest nawet taki połyskliwy, fajny. I on oczywiście coś odblokowuje na stronie. Będę musiał to sprawdzić i zobaczymy. I to jest tyle. To jest tyle, jeśli chodzi o paczkę. Zobaczmy sobie ten food container Batmanowy. Ale jest jakoś tak strasznie biednie, nie sądzicie? No mamy parę przedmiotów na krzyż. Okej, tak wygląda ten food container. Jest chyba odkręcany, czy... Tak, jest odkręcany.
Oj, mamy nawet uszczelkę do niego, żeby jedzenie nam a, nie wywietrzało. Albo żeby wilgoć się nie dostała. To jest najlepszy przedmiot z całej paczki, bo ogólnie jest bardzo biednie tak naprawdę. Nawet teraz mam problem z założeniem tej uszczelki, ale myślę, że po dokręceniu będzie jeszcze łatwiej. Wygląda trochę tandetnie. Plusem tego niewątpliwie jest fakt, że jest wykonany z plastiku, więc nawet jak upadnie, to w zasadzie nic się nie powinno stać. No chociaż plastik też ma tendencję czasem do pękania. Zwłaszcza obawiam się o te rogi Batmana, które są, że mogą one po prostu pęknąć. No ale zobaczymy. O, teraz założyłem uszczelkę i już trudniej się dokręca, ale dzięki temu też powinno być jedzenie szczelniejsze, chociaż nie wiem, co mógłbym w tym trzymać, chyba co najwyżej ciastka. Muszę przesunąć o tak, żeby było widać. Mamy klocki Lego. Kurczę, zaklejone. O, o, dobra, dobra, udało się. Trochę naderwałem, naderwałem kartonik, ale... Gdzie jest Benny? Dobra, widzę, jest głowa jego. Wiecie co? Nawet nie będę tego składał, szczerze mówiąc. Zostawię te klocki tak, jak są. Tak, oczywiście, tak jak wspominałem, jest to z Lego Movie, jest tutaj nawet logo filmu, ale nie no, zostawię ten zestaw po prostu sobie na później, albo dam komuś może. To znaczy sam jestem ogromnym fanem Lego, więc z bólem serca będę go oddawał, chyba że jakiemuś dziecku, bo w sumie dzieciaki mają z tego największy fan zawsze. A kurczę, jest, jest słabo. Jest moim zdaniem bardzo, bardzo słabo. Ale przejdziemy sobie teraz cenowo przez te wszystkie przedmioty i zobaczymy, co ile kosztowało, ale najpierw sprawdzimy koszulkę. Koszulka leży nie najgorzej tak naprawdę, ale jest to kolejny powód, dla którego chcę już być zdrowy. Chcę w końcu zacząć się ruszać i trochę schudnąć, co mi się niewątpliwie przyda. Drugim powodem jest to, że chciałbym odzyskać normalny głos i nie kaszleć co pięć minut, bo tak to mniej więcej wygląda. Lecimy cenowo, słuchajcie, z tymi przedmiotami. Jestem ciekaw, jak wypada ten box, jeśli chodzi o zestawienie cenowe. Wszystkie ceny oczywiście tutaj, a na końcu tutaj sobie podsumujemy. No dobra. Mamy głowę Batmana, która jest pojemnikiem na jedzenie, która według eBaya kosztuje tyle. Tutaj będę odstawiał przedmioty policzone. <laughs> Mamy klocki Lego, które według serwisu eBay kosztują tyle. Nawet nie będę liczył tej przypinki, sorry, ale to jest taka warto, to jest taki przedmiot, który powinien w tej paczce po prostu być i jego nie liczymy. Mamy kartkę, na której Loot, współzałożyciele Loot Crate'a, przepraszam, Chris i Matthew napisali, że dziękują za wsparcie, jest to piąta rocznica, dlatego zmienili logo. Serio? Na piątą rocznicę dać taką marną paczkę? Naprawdę? No to faktycznie chyba sami świętujecie, skoro sobie zmieniliście logo. E, I we love you! Nie widzę tego po zawartości tej paczki. Mamy Secret Order of Keys, Unlock the Mysteries i to dalej jest dla mnie zagadką. Co odblokuję? Dam wam znać, co tam jest. Mamy magnesy w kształcie Tetrisa, które wyglądają po prostu słabo. Tego, one kosztują tyle.
No i mamy koszulkę Power Rangers, która kosztuje tyle. Cały box kosztował tyle, a zawartość w środku tyle, więc raczej średnio się to opłaca. Mówię to jeszcze przed sprawdzeniem tych cen. Po prostu box wygląda bardzo, bardzo słabo. Mamy oczywiście licencjonowane Lego, które jest drogie samo w sobie. Mamy pojemnik na jedzenie w kształcie głowy Batmana, Lego Batmana, który jest nawet ok, ale nie będę w nim trzymał żarcia, po prostu postawię go pewnie na półce gdzieś tutaj, o. I tyle. No i mamy magnes, który trafi do paczki pełnej przyjemności, więc dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej paczce. Ja jestem zawiedziony raczej. Loot Crate teraz nie dowiózł, ale liczę, że w następnym miesiącu dadzą radę. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o tej paczce, jak wam się podoba zupgrade'owane stanowisko unboxera, moje stanowisko w zasadzie tak będę teraz nagrywał, a, bo wydaje mi się, że jest to spory krok naprzód, mimo wszystko to lepiej wygląda. Następny materiał w środę już o siedemnastej, kochani. Zachęcam wam, Zachęcam was już teraz do subskrybowania kanału. Tutaj przygotowałem dla was dwa materiały, które mogą was wprowadzić trochę w temat Nintendo, a w środę pogadamy sobie trochę o konsoli, o tym, a, jakie są o niej doniesienia w internecie i będzie to taka niby recenzja, bo uważam, że na recenzję takiego sprzętu jest zwyczajnie za wcześnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Widzimy się w środę o siedemnastej, a póki co uszanowanie.